Cześć wszystkim, tutaj bihana. Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Far Cry 3. Ostatnio rozwaliliśmy obóz piratów, teraz musimy iść z kimś tam pogadać. Zapomniałam z kim oczywiście. O! Chodź, chodź, chcę cię oskurować. Nie uciekaj mi! Dobra, gonimy łanie. Czemu by nie? Jest taki samochód, ale wiecie co, znając moje umiejętności jazdy, bym wleciała prędzej do... O matko, tu coś biega i poluje. Bym wleciała pewnie do wody. Pies za nią goni, czy mi się tylko wydawało. A póki za mną nie goni, to jest w miarę okej. Dalej, Jason. Mam nadzieję, że to nie... Tu są piraci! O, rzecz jasna, cholera. O krab. Czemu to mnie... Fuck, tu są piraci. O krab, nie spodziewałam się, że tu będą piraci. Okej, na mapie było fajnie widać, że samochód się <laughs> przemieszczał tak koślawo. Jak nakładane. Krab, nie wiedziałam, że tutaj będą piraci. Czy ja mam to rozrobić? Czy to będę siedziała, kurde, z pół godziny, zanim oni gdzieś pójdą? Mówią jeszcze w miarę pusty. Strzelają? Gdzie oni strzelają? W kosmos czy gdzie? Ach, tam są. Kucaj, Jason, kucaj! Czy ja tutaj mogę... U, coś nadjeżdża. Ups. Kurde, mol. Tego się nie spodziewałam, wiecie, kompletnie nie. Dobra, pójdziemy po prostu... Pójdziemy sobie tędy. Może uda mi się nazbierać jakieś zioła. Chociaż na mapie, kurde, nigdzie ich nie widać. No jak mam iść do tego doktora, jak tu, kurde, po prostu jest... Do kogo strzelam? Do mnie? Do siebie?
Jasna cholera. Według mapy on jest gdzieś tam. Dobra, Jason, robimy partyzantkę, ale z o wiele większego ukrycia. Ach, myślałam, że znowu idzie samochód, a to była tylko koza. O Jesus. Ej, nie spadaj, Jason. Coś tam za mną stoi? Coś za mną stało. Ale to było koza i coś innego jeszcze. Nie mam pojęcia, co zresztą. Dalej, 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 Jason. Fuck! Jasna cholera, widzieliście? Jak ja długo się w ogóle... O-o. Tak, wiem, że mam iść do doktora. Ale tu są, kurde, wszędzie piraci. To dlaczego oni się nawzajem wycinają? O, jestem tak nieprzystosowany do tego typu gier. Co to może być? Dobra, chodźcie, zobaczymy, co to może być. To są Dobra, to coś ryczy. Nie wiem, czy ja chcę sprawdzić, co to może być. Skarby? Bierzemy, zawsze biorę questy. Inna sprawa, czy wtedy... O, jest jakiś skarb. Inna sprawa, czy wtedy będę... Czy będę je <laughs> wykonywać? Prosiaki są! Oskurujemy prosiaka. Dobra, tu nikogo nie ma, a prosiaczku no chodź.
Ciu, prosiaku. Czy mogę cię oskurować? Mogę. Och. Nie lubię tego. Skórki mi się przydadzą do... Nie, nie do wyprawy, skóry mi się przydadzą... O Jesus, co to jest? Poważnie to mi miało... Dobra, mi zabiło? Gdzieś tu znowu jadą. Kurde, oni wszędzie po prostu słyszą, że... Fuck. Czemu tu ciągle się, kurde, ile ich jest? Ile ich tu jest? Jasna cholera. Tak, Chicken się odezwał. Gdzie on jest? Dalej, reload, reload, Jason. Spadaj, chłopie. Dalej, Jason! Gdzie ty idziesz? Tak, wiem. A, nie lubię tego, nie lubię, nie lubię, nie lubię. Co ty masz, chłopie? Granat, przyda mi się granat. Tu jeszcze było jakieś ciałko dwa. Spadła. Co kurde jest? Fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Wiecie co? <laughs> Weszłam w jakiegoś jaszczura, mnie prawie że zagryzł. Fuck. O kurde, mol. Mam tylko plastry, czy tam bandaże.
I nie mam pojęcia, gdzie teraz jestem. To wiecie co, trochę nie rozważam z mojej strony, że idę zupełnie koło drogi. Bo jak zdążycie, to zaraz ktoś tutaj wyskoczy. Uuu, kurwa. Ała. Dobra, jeszcze trochę mogę się uzdrowić. Już chyba nie. To kurde, coś jedzie. Fuck. Zaczęłam. Sorry, kozy. Jaka tu jest muzyka! Jejku, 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 idziemy, idziemy, Jason, szybko. Za moje szczęście ze złote. Zaraz wyskoczę na jakichś piratów. Czy ja tu już to odkryłam? Chyba tak, to jest właśnie to radio. Znaczy się ta wieża, którą kiedyś już kiedyś na to weszłam po prostu. Na samym początku chyba gry nawet. O, żeż w mordę jeża. Umarłam? <laughs> Dobra, to była najgłupsza śmierć ever. O, dalej. O, jestem w pokoju! Jak ja to zrobiłam? Prawie jak teleport do domu. Nie, nie, to nie tak chciałam się uzdrowić. O krap, trudno. Wiecie co, muszę sobie zrobić... Czekajcie, jak stąd mam wejść, bo tu są, a tu są. Mam nadzieję, że ta małpa nie będzie chciała mnie zagryźć. Tam mam jakoś przejść. Tylko jak? Naokoło? Po górze? Hop, Jason? Nie, nie hop. Tędy? Tu? Nie, nie wiem. Nie, nie można się wspiąć. Dobra, ja muszę <laughs> jakoś znaleźć wyjście w ogóle z tej wioski. Bo tam na nie czeka doktorek.
Jak sobie wyjść? Tak, wiem, że tam mam iść, ale... Ale jak? Dobra, pójdziemy po prostu naokoło. Uwaga, Jason, nie wejdź w to. Nie. Gdzie tu jest? Gdzie jest? Tu jest. O. Przyda mi się. Nie mogę zrobić? A, jeszcze jedno, dobra. Nie widziałam po prostu, gdzie to jest napisane. A z tamtej strony jest kropka. Tu. Nie chcę, kurczę, znowu wiecie co, wchodzi w żadną jaszczurkę czy w coś. Okej, czemu to wyjąłeś, chłopie? Przecież nikogo tutaj nie ma. Hej, Jason. Jason, Jason, idziemy, idziemy, idziemy. Tam on jest tak daleko? Okej, znając mi to mi tutaj po prostu zjechała i bym się zrąbała znowu prosto na twarz. Czy ktoś tu jest? Tu są kozy. O właśnie o nich <laughs> mówiłam. Jak tutaj zejść? Kurde! Jak tutaj zjadę, to się po prostu sunę. Okej, spróbuję. Ja się pewnie sunę, że... O! Okej, jakoś się udało, powiedzmy. Mam tam dotrzeć. Czy tu są jacyś... Czemu mi aż tyle zdrowia zeszło? A, bo się sunęłam. Pewnie się pobijałam nieźle. I teraz pytanie, czy tutaj są piraci? W środku jest jakaś skrzynka. No nie możesz tam wejść, Jason. Poważnie. Teraz ci, bo może tu będą piraci. Coś wydaje dziwne dźwięki. Nie, dobra, dolary. Coś jeszcze nie. W środku tu jest skrzynka.
Śliczne muszelki znaleźliśmy. Tu? Kurde, głupio mi będzie tak po otwartym zupełnie terenie chodzić. Bo wtedy jestem, kurde, tak łatwym celem przecież. Tylko czekam, aż ktoś mi teraz trafi. Dobra, czerwonych kurtek nie widać, czym koszulek. Ale tam są piraci przecież. Krab. Jest tutaj samochód niby, ale na mapie nie mam zaznaczonego. No przecież są piraci, czemu na mapie nie mam zaznaczone? O fuck! Reloading! Fuck, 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 fuck. A, czemu oni się na mapie nie pokazali? Jeszcze raz. Ach. Dalej. Dalej, Jason. Fight on. Czekajcie, jestem... Z chaty wyszłam. No chyba kurde żartujecie. Fuck! O, żeż w mordę jeża, przecież ja tu zaraz umrę. Okej, już bardziej nie mogę się uzdrowić. O, żeż w mordę, co oni kurde mają? Wiecie, co by mi się przydało? Tam są gdzieś. Snajperka by mi się przydała. No, takie pobożne życzenie. Okej, mi się, gdzie się schowaliście? Come to mama. No gdzie oni są przecież? Tu jest gdzieś jakaś... Tak, słyszę was. Kurde, drzecie się jak stare gacie. Jest takie fajne <laughs> powiedzenie. Tam jest coś niebieskiego. Tu ktoś do mnie idzie. Gdzie ty jesteś, misiu? Cię nie widzę.
Nie chcę, wiecie co, nie chcę się <laughs> wychylać bardziej. Bo znając moje złote szczęście. Bym po prostu spadła. Kurde mol, jak ja mi tam obejść? Trudno, pójdziemy tędy. Mam zabić Really, używać tylko noża. Ludzi nie mam w ogóle tych. Tam są dwóch tam jest. Jak ja tu kurde mam? Kurde, jak miała snajperkę. To może by się udało, ale kurde, czwórka ich tam jest, nie dam rady czterech zdjąć. No właśnie. Dobra, oni mi zaraz... O, mogę w biegu reloading robić. Elegancko. Widzicie, jak ja się gubię, kurde, w tej grze raz za razem. Dobra, mi się, chodźcie do mnie. Tak będzie o wiele, o wiele łatwiej. Ach, on jest moim celem, ten koleś. Krab. Chowaj się, Jason, bo ktoś tutaj nadjeżdża. Nie mówcie, że posiłki do nich przyjechały. Wiecie co, miałam nadzieję, że wybuchnie samochód im, ale nic takiego się nie stało. O, tylko 10 mi zostało! Krab, mi się już zupełnie kończą naboje, wiecie co? Miałam podejść i to ciało sprawdzić. Ale z drugiej strony boję się, że zaraz spadną. Bo tu kurde nic nie <laughs> widzę w ogóle, gdzie jestem. Jason, dalej wyjdź z tych krzaczorów. Gdzie jest ten samochód, co tutaj był? Gdzieś tu był samochód, nie? Tylko jestem po prostu tak ślepa, czy... Ach, tu jest! Boże, jaka jestem ślepa czasem. Ja pierdzielę. Okej.
Ożeż, mordo jeże, czy ja mogę ich... O, krop! Wiecie co tego, że akurat... <laughs> Ja pierdzielę, no po prostu co ja robię? Bihana! Okej, idziemy na tak zwany żywioł. Nie, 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 nie rób ty, idiotko! Nie, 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 ku! No masz ich strzelać! Kurde, w takim mam loading. Jeszcze psami puścili. O! Wiecie, co jest naprawdę przykrym przypadkiem. I smutnym przypadkiem, jeśli chodzi o takie gry. Oj, bihana, bihana, bihana. Dobra, jestem teraz. Czy wy mnie na serio zostawiacie, kurde, w miejscu, gdzie oni wszyscy mogą mnie zobaczyć? Czy wy zgłupieliście? Czy wy zgłupieliście doszczętnie? Zobaczmy, co będzie w tej chatce. Tak, wiem, że mam się tam wrócić. O, Mołotow. Wiecie co, Mołotow to nie będzie taki głupi pomysł. Jak się rzuca? Okej, ale mi chodzi o to, jak się rzuca. Jak się rzuca tymi? No wiecie czym. Jak się rzuca granatami. Okej, mamy jedno. Zielone liście by mi się jeszcze przydały. Oj. Nie, nie chcę żadnych strzałów i tak dalej. Bym chciała, wiecie co bym chciała? O, kasa. Kasa. Kto normalnie zostaje w takim miejscu kasę? Okej. Ciągle się tutaj słychać. Oj, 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 bichono. <sighs> Ja i granie w takie gry.
Tak wiem, że mam rozwalić tego komandora, ale... Jak mam go kurde nożem zabić, skoro... Ich tam jest, dobra, nie 54, 5. <laughs> A to na mało jest siły, wiecie. Jest za dużo. Okej, zrobię tak. Chodź. Nie, nie, Jason, nie spadaj z tego. Chcę się wspiąć do góry? Dam radę? Nie, nie dam rady. Zrobimy. Ty się skradasz, to się skradaj, chłopie. Są gdzieś psy. Oni tam jeszcze są. Nie, ja w tej chatce byłam. Oni są tutaj przy tym wozie chyba. Tak myślę, albo będą gdzieś tutaj, znając moje... Kurde, bym chciała tego psa. Nie lubię tych psów, wiecie. Tutaj jest ich dwóch.
When I find you, I'm gonna gut you.
Gdzie oni są? Że oni są tuż koło.
Where'd you go? Hot fucker! This is gonna pay.
Dalej, dalej, dalej.
You're a dead man, you hear me?
Jestem koszmarno. Wiecie co, robię przerwę. Muszę coś zjeść. Miło, że obejrzeliście. Do następnego razu i pa!